Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj, moi drodzy, w końcu mamy dzień wolny i wiecie co? Udało mi się wyspać. Czuję się mega zregenerowana, w ogóle mam ogrom energii, a nawet jeszcze nie piłam kawy i myślę, że wypiję ją dopiero dużo, dużo, dużo później. Może podczas naszych perfekcyjnych porządków, bo słuchajcie, dzisiaj obudziłam się rano i wymyśliłam sobie, że to jest ten dzień, kiedy zabiorę się za najgorsze zadanie z naszej listy, a mianowicie chodzi mi o porządki pod łóżkiem. Porządki obok szafy. Pamiętacie, na pewno widzieliście nieraz, co się dzieje w tamtym miejscu. Mam mnóstwo pudeł, które chciałabym nareszcie pochować, aby tam było czysto, miło i przyjemnie. Plus, spójrzcie na to, ostatnio żyjemy w ten sposób. Tutaj są pudła, tutaj są pudła. Marcin uwielbia zamawiać różne rzeczy z Amazonu, z Amazona, sorry. A później te, te pudła leżą i nie wiadomo po co i na co, więc e, mam zamiar się z tym wszystkim rozprawić. Mam nadzieję, że mi się uda i Was również zachęcam do tego, aby wybrać sobie dzisiaj takie zadanie, które odkładacie już od x miesięcy, x lat i za które ciężko Wam się zabrać. Mam nadzieję, że ta moja energia i taka, taki, ten, ten film Was zmotywuje do tego, żeby to zrobić. I koniecznie napiszcie mi w komentarzu, co to takiego jest, za co nie mogliście się zabrać, a co w końcu odhaczyliście ze swojej listy zadań. W ogóle, jeśli chodzi o taką listę, to ja mam ją dzisiaj bardzo, bardzo długą. Zrobiłam śniadanie i zauważyłam, że no niestety w lodówce robią się małe pustki. Brakuje nam już rzeczy na śniadania, na kolację, na obiady nie jest aż tak źle, więc wypadałoby wybrać się na małe zakupy. Na kilka godzin muszę w ogóle wyskoczyć z domu. Przede wszystkim zaraz nagram film, szybko go zmontuję, bo ja lubię mieć taki jeden film zapasowy w razie W. Gdybym nie miała jakiegoś materiału, to wtedy Wam go wrzucę w ciągu tygodnia. I tak, moi drodzy, zróbcie sobie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie i miłego oglądania. Pierwsze sukcesy tego dnia za mną, film nagrany, zmontowany, wrzuca się na kanał. Teraz przyszłam na dół, bo to jest ostatni moment, ostatnia chwila, aby wypić swoją pierwszą kawkę i mam tutaj biurowy kubeczek z Londynu, który uwielbiam i z nim pracuje mi się najlepiej. Chciałam powiedzieć, że na dole mam już mniej więcej porządek, ale to byłaby nieprawda. Chociaż Marcin poprzymierzał rzeczy, które zamówił na Zalando i oczywiście musiałam powiedzieć, czy są ok, czy nie są ok, um, troszkę mu pomóc wybrać i w tym czasie również złożyłam zamówienie, tak mnie chłopak zainspirował.
Już dawno zastanawiałam się nad botkami, nad kurtką, nad spodniami. Zamówiłam Lewisy pięćset jeden. Zobaczymy, jak będą leżeć. Bardzo chciałam te spodnie, bo według mnie to jest taki klasyk w szafie. No ale zobaczymy, zobaczymy, jak będą prezentować się na mojej sylwetce. Wspólnie sobie to na pewno przymierzymy i były one akurat na przecenie, więc to był jakiś znak. Były przecenione z siedemdziesięciu siedmiu funtów bodajże na czterdzieści. Głupio by było ich nie wziąć. Tak samo botki, ostatni rozmiar, ostatnie, ostatnia para w moim rozmiarze też były przecenione ze stu pięciu chyba na siedemdziesiąt siedem. Kurtka, stała cena, ale wydaje się taka mięsista, fajna, długa, zimowa. I, a, i jeszcze sweterek jeden zamówiłam, bo miał całkiem fajny skład. No, jak przyjdzie, to na pewno Wam pokażę, wspólnie sobie przymierzymy. Um, a, a, chciałam jeszcze, <laughs> wiem, wiem o co mi chodziło. Chciałam jeszcze zamówić jakiś fajny płaszcz, taki karmelowy. Szukam czegoś takiego. Wiecie, nie intensywnie, nie latam po sklepach, nie chodzę, ale jak wpadnie mi coś w oko, to pewnie zamówię, chyba że Wy macie um, jakiś ciekawy model, możecie mi podesłać link, czy dać znać, gdzie ewentualnie coś takiego znajdę. Chodzi mi o karmelowy, dłuższy, przyjemny, miły i ładny. No, więc jeśli mielibyście coś ciekawego u siebie albo widzieliście gdzieś, to możecie mi napisać gdzie. Dobra, włączam maszynę, włączam swój ekspres, robię kawę, lecę i kończę to, co mam zrobić, kończę to, co robię, bo jeszcze jedną rzecz muszę dokończyć i potem już bierzemy się za porządki. Zobaczcie, połowa października, błękitne niebo, światło, piękna pogoda. Mam nadzieję, że będzie tak przez cały październik i przez cały listopad. Cudownie to wygląda, a to, że jest słońce, jeszcze bardziej napędza mnie do działania. No nie widać nawet, że te okna są jakoś masakrycznie brudne, zobaczcie. No, ekstra. No, na pewno, na pewno się jeszcze wybierzemy na zewnątrz dzisiaj, więc może troszeczkę z tej pogody uda nam się również skorzystać. Co miałam zrobić? Zrobiłam, skończyłam i zabieramy się za ogarnianie tego. Tak. Tych wszystkich kartonów ma nie być. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że wypali i pójdzie łatwo, szybko i przyjemnie. I też będziemy robić porządki pod łóżkiem. Trzymajcie kciuki. A i jeszcze będę zbierać wszystkie buty ze schodów, bo na każdym stopniu mamy poustawione buty. Słabo. No, trzymajcie kciuki. Bierzemy się do pracy.
Co ty robisz z moimi butami z Lidla?
Ty chociaż w nich chodziłeś?
No?
Ja, ja.
Tak, trzy razy.
Trzy razy miałeś na nogę, poczekaj. No tak trochę średnio widzę, żebyś w nich chodził.
No widać, że chodziłem, no w lato.
No to. No na pewno. Dobra, już jedna część za nami. Pięknie jest tam. Mam nadzieję, że nic się nie wydarzy. Dobra, to tutaj mamy tak, mamy pusty karton z rzeczami do Polski, mamy plastikowy karton na buty, na strych i mamy kilka rzeczy do schowania.
Ej, tylko z tymi uważaj.
Z czym?
Z tymi.
Z tymi? Dobrze.
Ostrożnie z nimi.
Dobrze, będę, będę bardzo, będę ostrożna.
Nie zniszcz. No tak. <laughs> No tak.
E, wiesz co, birki, te, które chodziliśmy, to fajnie by było mieć je pod ręką. Gdzieś to one pójdą pod łóżko.
Mhm.
Czy jesteśmy na to gotowi?
Nie.
Ach, to mnie przeraża, ale dobra, bierzemy się za to.
So here we go again, it's no surprise. 'Cause we know better than to roll the dice.
Możesz zamykać, zamykaj, na razie jest dobrze, jest dobrze.
Zamknęło się, jest okej.
<laughs> Nie trzeba było upychać. Dobra, jedna część pracy, w sumie druga część pracy już za nami. Kolejna spora część pracy za nami. Słuchajcie, udało nam się kilka kartonów pozbyć. Nie przesadzę mówiąc, że było ich około osiem albo i nawet dziesięć. Kilka wleciało na strych i zostało to. Podobno Marcin ma zamiar to sprzedać, pozbyć się, oddać, nie mam pojęcia. Ja nie wnikam, mam nadzieję, że w ciągu miesiąca to również zniknie, bo tam dalej nie ma już nic. Kapelusz również schowany pod łóżko, znalazło się miejsce. On zajmuje sporo miejsca, ale no, lustro zakurzone niestety bywa. Teraz się przebieramy i stwierdziliśmy, że w nagrodę pojedziemy sobie na kebaba. Takiego ocho- mam taką ochotę na kebaba, że nie zdajecie sobie sprawy. To będzie nasza nagroda za dzisiejsze poświęcenie, dzisiejsze porządki, ale cieszę się, że zrobiliśmy to razem, bo sama na pewno bym nie dała rady. Wiedziałam, że będę potrzebowała w tym akurat konkretnym zadaniu pomocy, więc yy, Marcin stanął na wysokości zadania i ogarnął. Również ogarnął dzisiaj samochód, więc spoko. Działamy prężnie. Teraz lecimy na zakupy i na kepsa.
So take this love and try to make it new. You can't fight it when it feels so true. Feels so true. You drive me crazy like no one else.
Czuję się szczęśliwa.
Sorry. Tęskniłam.
Nie no, chyba najlepszy kebab.
Z tych dwóch. Tam są dwa opakowania. Weź te dwa opakowania, po prostu je tam ogarnij.
Starczy.
A jak ci nie starczy, dzień dobry panie Marcinie, to tutaj jeszcze gdzieś były. Są tutaj. Z tyłu. Tu, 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 tu. Zobacz, są pochowane.
No jeszcze no to dawaj.
Jasne, bo kupiłam nowe opakowanie, ale to...
Dawaj.
Proszę, trzy, trzy słoiki ogórków.
Dawaj.
Proszę, u nas ogórków ci
Tak, i każdy, każdy, i każdy w połowie trzeba czwarty.
nie zabraknie. Dobra, słuchajcie, słuchajcie, dzieją się rzeczy. Tak, pan Marcin tutaj gotuje w Thermomixie dzisiaj. Lubisz ten sprzęt, nie?
O, już nie mów, lubisz.
No lubię, lubię.
Lubisz, lubisz.
Przekonałem się, najlepszą zupę barszcz czerwony robi.
E. Barszcz czerwony, a teraz próbuję go przekonać jeszcze do ogórkowej.
Prawie tak dobre jak barszcz czerwony mojej mamy. <laughs>
Ja tutaj rozkładam zakupy, zaraz zrobimy sobie food haul. Mm. I co więcej dzisiaj się wydarzy, nie wiem, bo już jest późno. <laughs> Ale rozkładamy, robimy food haul. Marcin robi mnie...
Powiem tak, nic ciekawego.
Dzięki, dzięki. E, reklama mojego kanału, naprawdę. Tutaj widzę, że każdy będzie oglądał z ciekawością i z zaangażowaniem. Tam jeszcze dynia czeka na ubranie. Czeka na ciebie dynia. Potrzebuję tasak.
Nie no, nie jesteś aż...
Dzięki. Um, tak, polski sklep, Asda, Holland i Barrett.
Te ogórki są aż żałosne.
I to wszystko. Ja wiem, takie malutkie, ale trzeba je zużyć i wydaje mi się, że akurat do zupy idealnie się e, nadadzą. Tak więc działamy, drodzy Państwo.
If you want more than to stay alive, so come on over, we can make it through.
Okej, pan Marcin tutaj działa i może uda mi się, zanim jeszcze zacznie mielić pietruszkę i marchewkę, zrobić szybki food haul. Chociaż może się nie udać. Zobaczymy, najwyżej przerwę w, w trakcie. Bo Thermomix jest dość głośny. I tak, um, proszę, zaczynamy. Oto co kupiliśmy. Teraz otworzyły się przed nami nowe drzwi <laughs> do mikrofalówki. Tak, tak, ja wiem, ja ten liść muszę odciąć, tu liść muszę odciąć, ale roślinkami zajmiemy się w innym filmie już. I zobaczcie, mamy ryż, ryż do mikrofalówki. Tutaj jest um, Special Fried Rice z Ben's Original, a tutaj mamy jakiś warzywny. Proszę. Aha, jeszcze jak mówimy już o mikrofalówce, to kupiliśmy sobie, ktoś mi napisał w komentarzu, że robi popcorn z mikrofalówki, więc stwierdziłam, no kurczę, musimy wypróbować. I był w polskim sklepie dostępny popcorn solony, bo powiem wam w tajemnicy, że Anglicy nie znają popcornu, nie? Tego z mikrofalówki.
Jeszcze tego z mikrofalówki właśnie nie wiem, oni raz im, raz im pokazaliśmy, ale to musieli.
Nie wiedzą, o co chodzi. No, nie mają pojęcia. Tak, dobra, i tutaj mam jeszcze ryż zwykły, basmati. Szukałam jaśminowego, ale niestety w Azie dostępny nie był. Mamy mleczko do kawki, bo się skończyło. Tutaj jest śmietanka trzydziestka, serek wiejski, moje ostatnie uzależnienie. Uwielbiam, wzięłam dwa. Majonez pomorski, koncentrat pomidorowy, ogórki kiszone do następnej zupy ogórkowej, naprawdę jest świetna. Mamy też chusteczki.
O, koncentrat, a pomidorowy, dobra.
<laughs> Możesz mnie poprawić, jak powiem coś nie tak, to mnie popraw.
Nie, nie, bo nie wiem dlaczego, bo ja robię ogórkową i myślałem, że do tej samej zupy.
Potrzebujesz koncentrat?
Co? Pomi- koncentrat pomidorowy do ogórkowej?
Detol, ściereczki. Nie kupię już tych z Zoflory, bo mi troszeczkę brzydko pachną. Wolę ta bezzapachowa. Śmietana osiemnastka, tutaj mamy twaróg półtłusty, będzie do naleśników drożdże. Może zrobię jakąś drożdżówkę, widziałam fajny przepis na Cookidoo.
Więc pomału zacieram rączki. Mamy jajeczka, niestety był tylko ten ketchup dostępny, włocławski, pikantny w takiej butli. Ja tego nie lubię, wolę zdecydowanie ze słoika, ale niech już będzie, jakiś ketchup w domu być musi. Mamy również konfiturę z truskawek z Herbapolu, bardzo lubię, bo tutaj są takie całe kawałki truskawek. Skyr, jak widzicie, sporo wzięłam, waniliowy, jeden, dwa i trzy sztuki. Następnie mamy łososia i tego łososia bardzo lubię. My go kupujemy w Costco. Tutaj jest ponad kilogram i każda jedna sztuka jest pakowana oddzielnie, jest bez, bez kości, bez yy, ości i bez skóry. Polecam. Tutaj jeszcze mrożone borówki, które muszę za chwilę wrzucić do zamrażarki, tak samo jak łososia. Z Holland and Barrett kupiliśmy w... Tutaj jest żurawina w ciemnej czekoladzie. Mhm. Widać, że ja tego nie wybierałam, ja raczej za bardzo nie przepadam za takimi rzeczami, ale ja za to wybrałam y, płatki. Mm, płatki kokosowe, tak.
Mogę ci na chwilę przerwać? Trzy sekundy.
Eee, dobra, trzy sekundy. Przerwa techniczna. Lecimy. Mamy też masło niesolone z Lurpaku, bagietki do koreczku. Wzięliśmy sobie kiełbaskę. Tutaj jest jaka? Toruńska?
Nie, nie ma.
Kiełbasa z szynki. Kiełbasa z szynki. I jaką jeszcze wziąłeś? Kiełbasa zbójnicka. Okej, dobra. Mamy też szynkę biebrzowską. Okej, ale bardzo ważna rzecz w domu, miód. I ten największy najbardziej się opłacał, wiadomo, kilogram czterysta. Potem słoik wykorzystam. I zobaczcie, jest piękny, nieskrystalizowany, nektarowy, lipowy. Mam nadzieję, że będzie nam służył dobrze.
Byle nie był lipny.
Byle nie był lipny, dokładnie. Trochę się bałam tego, bo ja ogólnie wolę wielokwiatowy, ale trzymam kciuki, żeby był ok. Po drugiej stronie mamy cytryny, truskawki, banany, ziemniaki, pomidory. Mm, mamy również ciemne winogrona. Mam nadzieję, że one są bez żadnych pestek. Bez pestek.
Zaświecę tutaj światło, tylko proszę cię.
No, przydałoby się to światło, wiesz? Już ci, już ci zaświecam.
Halogeny, halogeny w kuchni to nie jest dobre rozwiązanie.
Oświecę cię. Nie, też mi się nie podoba. O, okej, tutaj widzicie, robi się zupka. Thermomix pięknie zmielił pietruszkę i marchewkę. Tutaj ogóreczki też już zmielone. I wracamy do naszego food haulu. Mamy kapustę. Co będziesz robił z kapusty?
Nie wiem.
Dziękujemy.
Zasmażoną kapustę.
<laughs> Będzie zasmażona kapusta z kotletami schabowymi.
Super niezdrowo.
To nie jest super niezdrowe, domowe. Jabłka. Uwielbiam jabłka, więc kolejna porcja jest. Mamy jeszcze dwa opakowania chusteczek. Ja muszę mieć w każdym pokoju takie chusteczki. Antyperspirant dla Marcina, antyperspirant dla mnie. Jakiś, jakaś nowość, podobno chroni przez siedemdziesiąt dwie godziny. Pozwólcie, że nie sprawdzę.
<laughs> Chciałem zapytać, kurczę.
<laughs> Nie, nie. Mamy jeszcze chusteczki nawilżone do mojej toaletki. Płyn do płukania ust i ostatnia rzecz. Wzięłam to na samym końcu, bo mi wpadła w oko. Jest to Garnier Body Superfood i też czterdziestoośmiogodzinny nawilżający żel krem. Myślę, że to będzie... W ogóle może otworzymy to teraz szybciutko. Moment. Chcę zobaczyć. Jestem ciekawa.
Dorzuć do jedzenia.
Ej, ale ładnie to pachnie. Pachnie to taką galaretką. I tak wygląda troszkę jak taka galaretka. Zobaczę, będę testować. Taka nowość na półce. Powąchaj.
Ty tego kurczaka to
Ładnie pachnie, co?
takim arbuzem pachnie trochę.
No, bardzo ładnie. No bo jest arbuzowy. To jest arbuzowy zapach ogólnie z jakimś e, kwasem hialuronowym, więc zobaczymy, zobaczymy. Podoba mi się, jak Garnier teraz te wszystkie składniki pięknie również tutaj. O, zobaczcie, jest cały skład pięknie rozpisany.
Za dużo kurczaka.
Tak, tak, mamy godzinę dwudziestą drugą jedenaście. Tutaj <laughs> nie, robimy dopiero obiad, dwudziesta druga jedenaście. No cóż, bywa. Bywa. Dzisiaj zabiegany dzień. Ja zabieram się za chowanie wszystkiego. Dziękuję, pozdrawiam. To są nasze zakupy na najbliższy tydzień.
Take my hand, I know just what to do. On the beat, keep dancing through the night. We stay up until the morning light, the morning light. Oh, so come on over, we can make it through. Take my hand, I know just what to do. On the beat, keep dancing through.
Tutaj zupa się nalewa, ale chciałam Wam pokazać i pochwalić Marcina meal prep. Zobaczcie, tutaj już jest kapustka pokrojona na jutrzejszy obiad. E, jeszcze chyba boczek i cebulka też już jest pokrojona, tak? W lodówce. Tutaj mamy ziemniaczki i jutro będzie piękny niedzielny obiad. Proszę Państwa, podziwiam, podziwiam.
Bo jak to mawia mój,
Czy ktoś z Was robi meal prep? Jeśli tak, to dajcie znać, jak to u Was wygląda, ale widzę, że Marcinie, pięknie.
jak to, jak to mawiał szanowny pan Pietrzak, mój
Nauczyciel?
nauczyciel od matematyki i fizyki.
Mhm. <laughs> Podciąga spodnie. <laughs> Ale to dobry znak, że podciągasz spodnie.
Podstawą,
To jest bardzo dobry znak.
po, podstawą sukcesu jest dobra organizacja pracy.
A, to się zgadza. To się zgadza. Jak najbardziej. Dobry plan to jest już zaoszczędzony czas.
Dobra organizacja to już jest.
Tak. I zobaczcie, ponownie zupa ogórkowa. Mm, pachnie bardzo dobrze z kurczaczkiem. Jest przepyszna. Ja naprawdę uwielbiam.
A swoją drogą podobno Podobno do tej pory jeździ rowerkiem po mieście.
No widzisz, dla zdrowotności.
Tak, już, już, już myślę, że ma koło osiemdziesiątki, jak nie lepiej.
Tak myślisz?
No.
Serio? A w sumie to były lata temu.
No, on, on wiesz co, on, czekaj, jak ja wychodziłem z gimnazjum, to ja jakoś niedługo później przeszedł na emeryturę. No, to, to był najlepszy nauczyciel, jakiego w życiu miałem.
O, sentyment, nie? O,
To był najlepszy...
jakaś anegdotka?
Co?
Anegdotka?
<laughs> Dużo.
No to dawaj.
Zwłaszcza, zwłaszcza skrótów.
Mały T M I. No szybciutko.
<laughs>
No to powiedz coś. No pociągamy spodnie.
No, dużo, dużo, ale to wiesz, to nie wszystkie są takie, które się nadają.
No ale możesz jedną chociaż zdradzić.
Co?
Jedną zdradź nam. Słuchamy. Ja tak siedzę na tym krzesełku, tak jak taka widownia.
K B K B.
Słucham?
K B K B, co to jest K B K B?
Czy to jest K B K B?
A nie, anegdotka to nie jest w sumie, ale tam nie jest, ale...
Uważaj, będzie się pryskać!
Znaczy dużo, dużo, to był, to był jeden z takich nauczycieli, który się tam, wiesz, nie, nie cackał z uczniami.
No.
Jak ktoś go zdenerwował, to, to potrafił na przykład <laughs> przyprzeć do ściany.
Serio?
No.
Oj, oj, oj.
No, raz, raz właśnie był taki, był taki chłopak, który był niezbyt taki, wiesz, jedny z, i był jednym z tych rozrabiaków szkolnych.
Nie do pomyślenia.
Coś ogólnie, ogólnie zaczął, zaczął do, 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 nie, do nauczyciela mówić tam, wiesz, po imieniu i tak dalej.
Aha.
No i coś, i zaczął, i zaczął, zaczął go coś wyzywać i tak dalej.
Niedopuszczalne w Polsce.
W pewnym momencie nauczyciel się wkurzył, <laughs> przyparł go do ściany. No i na, nakrzyczał na niego, <laughs> nakrzyczał na niego.
Czyli nauczyciel starej daty.
Tak, nakrzyczał na niego, przy czym chwilę później oberwało mu się z liścia.
O kurczę. Dobra.
Dobra.
Okej.
Nie wiem, czy to się nadaje, czy nie, ale był dobry skrót.
Mhm.
D U P A. W skrócie dziękuję uprzejmie, przyjadę autobusem.
Myślę, że kilka osób na pewno kojarzy ten skrót.
To.
Znowu pociągamy spodnie.
No nie wiem, no spadają mi, no.
Ej!
Schudłem chyba przez te dwa dni.
Nie no, przez te dwa dni. Ja bym powiedziała, że troszkę, troszkę cię ubyło ostatnio. I to widać. Brawo ty.
Brawo ja.
Dobrze.
Dobrze.
E, kolacyjka jest. Obiado, kolacja, kolacja. Bardzo późna swoją drogą. E, I oglądamy kolejny odcinek Rodu Smoka.
Stay up until the morning light, the morning light, oh. The morning light, oh. I just wanna be your Superman. Come fly with me, just take my hand. And now that we are cruising in mid-flight.